Widzowie, nareszcie nadszedł ten dzień. Nareszcie coś w tym EAFC się dzieje i mamy tocy. Ale nie są to zwykłe tocy, tylko są to tocy live. Jeżeli drużyna wygra dwa mecze z kolejnych czterech, to będzie upgrade plus 1. Jeżeli klub strzeli 8 bramek w ciągu kolejnych czterech meczów, będzie również upgrade plus 1. Tylko jak zwykle coś nie działa i jak chciałem zobaczyć wszystkie karty, to brak dostępnych wieści. Więc muszę wam wkleić z Futbina albo w Google znaleźć, więc tak, proszę bardzo, wygląda cała drużyna Team of the Season, pierwsza w tym EAFC. No i ogólnie to ja chciałem coś trafić, nie? Ja jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo chętny na trafienie. I trochę się przygotowałem na te tocy. Udało mi się troszeczkę paczek odłożyć. No myślę, że 108 paczek to tak nie za dużo, nie? Ale zawsze coś. Nie, no dobra, przez 2 tygodnie nic nie otwierałem praktycznie i tylko jak zagrałem sobie FUT Champions, to paki zostawiłem, SBC zrobiłem, paki zostawiłem. No tu jest trochę wymiennych, tu są paki za codzienne zadanie. No jest tego dużo, nie? I to nie wszystko, jest jeszcze chyba z 10 paczek, 11 razy 8, 1 plus tam 8, 2, 8, 3, no wszystko jest, wszystko jest. Także dzisiaj sobie, nie wiem, chyba wszystkich nie będziemy otwierać, bo pewnie mi się znudzi otwieranie po 50 paczkach, jak nic nie wypadnie, ale tak całkiem serio, to chciałem jeszcze paczki na Totsy Premier League sobie zostawić, więc no wszystkich dzisiaj nie będziemy otwierać, jeszcze może uda się to zrobić i są wymienne ulepszenia Informa w ogóle, zapewne trochę duplikatów będzie nam wpadało i mam pomysł, jak je wykorzystać.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, a do każdego zamówienia powyżej 200 zł macie od 100 do 200 tysięcy monet gratis.
Ale widzowie moi drodzy, poza tym informem, odkąd mnie nie było, <laughs> pojawiło się trochę innych rzeczy. Mam na myśli, odkąd mnie nie było w Ultimate Team na tym kanale, bo troszeczkę sobie posprawdzałem i wyszedł Kai Havertz, taki oto TOTS Kaia Havertza. W ogóle te karty TOTS mają 3 playstyle plus, więc naprawdę spoko, ale no ten Havertz trochę drogi. Czy polecam? To źle nie wygląda, ale za taką cenę jest jeszcze bardzo potężny Rio Ferdinand, Toty w SBC, ale szczerze, to ja za tą cenę dosłownie wolałbym otworzyć chyba sobie jakieś paczki, a kupić sobie Vidicia tego za 400 chyba koła? Tego Vidicia Golazo, on 700 koła jednak kosztuje, ale statsy ma potężne. Ile on w ogóle kosztował? On wcześniej był taniej? No był za 500 koła. No to sobie podrożał, ale dobra, bez przedłużania. Otworzymy trochę wymiennych, trochę niewymiennych. No i zobaczymy, ile nam wpada, co nam wpada. No chciałbym bardzo animację Totsa zobaczyć, to na pewno. I to nie najtańszego, bo są też Totsy, które są po jakieś 19, 20 tysięcy, nawet taniej. I w sumie to dla tych, co jeszcze chcą handlować i chcą coś zarobić, te Totsy Live to jest giga OG opcja, żeby sobie zarobić, bo ja sobie teraz przy okazji otwierania paczek zaglądnę na drugim monitorze na Futbina i ja tutaj dla widza podpowiem, co by można było wziąć, bo masz takie karty, jak wejdziesz na ławkę, to masz karty typu 8-8, 8-9, które są w cenie foderu, a takie Coventry City no chyba ma szansę wygrać jeden, znaczy dwa mecze z tych czterech, tak mi się wydaje. Czy Lens też ma szansę wygrać te mecze i załadować sporo bramek na przykład, więc Brighton też ma chyba szansę, chociaż nie patrzyłem na terminarz, więc takie oto karty sobie wziąć, poczekać trochę. Foder też może podrożeje sam z siebie ze względu na to, że będzie dużo rzeczy do roboty. O proszę, Casemiro walkout pominięty. Ja tu się same to nastawiłem i zwykłe walkouty pomijał, ale wracając, to te overale mogą podrożeć tylko i wyłącznie ze względu na to, że będzie jakiś dobry kontencik do robienia, a po drugie podrożeć mogą dlatego, no jeżeli dostaną upgrade'y, to będą mieli więcej overalla, więc no. Także jak chcecie zarobić na tych totsach, to sobie poprzeglądajcie, zobaczcie, czy coś warto, czy nie warto. Ja biorę wszystko do klubu poza foderem i poza tymi totsami oczywiście i poza informami, jeżeli jakiekolwiek wypadną, to będę wrzucał na listę i mamy pierwszego Team of the Season, aż mnie coś tutaj się zategowało. Orlando, ale ładna ta karta i ona akurat nie ma dwóch playstyli plus, ale jest Weber 89. Pierwszy taki, wymienny od razu. Aha, minimalne widły są. No to takich z minimalnymi widłami pod zarabianie nie kupujcie. No ale pierwszy wymienny totsik jest. Czekamy na kolejne, no. Rozbudziła apetyt. Najdroższy w ogóle jest chyba nie Modric, tylko Bruno Fernandes. Nie, Doku jest najdroższy. Doku 3,5 miliona kosztuje. Ale nawet takiego Saint-Maximin za milion dostać, wymiennego, byłoby dosyć w porządku. Ja tam dalej mam dużo wymiennych, nie wiem. Ty, dwóch piłkarzy 8-5 plus wymiennych. Tu szansa na Totsa powinna być spora. No ale Totsa nie ma. Nie ma. Niemcy napastnik. To jest ta Pop 8-8? No ale bez podwójnego, no szanujmy się. Ogólnie to ja też liczę, że tych niewymiennych toców nam trochę wypadnie, albo przynajmniej foderu, bo ja dosłownie wszystko przepaliłem. W klubie zostało mi może z 30 kart i to kart 78, 77, bo wszystko dosłownie poszło. No więc miło by było trochę to uzupełnić dzisiaj. Jest walkoucik. Standardowo jak złoty to pominięty. Ogólnie to też jeżeli chodzi o zarabianie na tych tocach, to jest jeszcze jeden sposób, który mi wypadł z głowy, żeby na tym zarobić, ale sobie o tym przypomniałem, jak tak rozmyślałem. I chodzi o to ogólnie, że te tocy najprawdopodobniej za niedługo albo w trochę dalszej przyszłości będą potrzebne do przepalania w SBC. A lata temu, rok temu, 2 lata temu na tocy, no chodziły najtańsze naprawdę po kilkanaście, jakie kilkanaście, po kilkadziesiąt tysięcy monet. Po 40, po 50, najtańsze tocy potrafiły chodzić. Więc jeżeli chcecie sobie kupić i przetrzymać, no to takie w cenie foderu to jest dobra. Pominięty walkout znowu. 8-7, brąz. Podobno w ogóle mają być pierwsze tocy z Bundesligi, bo jakoś się futem nie interesowałem za bardzo. Odkąd no za bardzo nie chciało mi się grać, to się nie interesowałem, ale na tocy aż się chce i wyczytałem trochę po prostu, że głosowanie Bundesligi było chyba przed głosowaniem z Premier League I dlatego Premier League może nie być pierwsze. Nie wiem, ile w tym prawdy, no ale jeżeli Bundesliga będzie pierwsza, no to z paczkami tyle czekać na Totsy Premier League? No bo Totsy Premier League najdroższe i najlepsze, więc... O, to jest znowu pominięty walkout, ale... No Totsy z Premier League najlepsze, najdroższe, no takie trafić to po pierwsze upgrade do składu by pewnie był, a po drugie jakby wymiennego dostać to dużo coinsów, które można było przepalić gdzieś. Paczka Ultimate za 125 tysięcy, no ale bez Totsa. Bukayo Saka to powinien być, oby w podwójnym, bo byłoby przykro, jakby nie był. I nie jest. Coś te Totsy przestały lecieć, wypadł jeden <laughs> i się skończyło. Brazil, SO. To nawet nie jest złoty Vinicius. 30 paczek poszło, a my idziemy dalej. Może w paczkach 8.1 plus coś by się znalazło? Gulasz, to nawet nie jest on. Brazil, wymienny bramkarz. Czy to będzie? No oczywiście, Alisson Becker, 89 overalla, no wymienny na listę, nie? Nie no nic, kompletnie nic. Po tej paczce za 50 koła wymiennej to przestało nawet dawać walkouty 8-6. To coś tu jest nie tak. Sprawdźmy w ogóle, jaka jest szansa na te totsy. 5 kart 80+. Plus. To jest 3%. To nie tak mało, jakby nie patrzeć. 6 rzadkich kart, jedna ma... Aha, no to tutaj mniej. Niezbędnik 8-6+. Plus. Dwie gwarantowane karty 8-6 i szansa na totsa 30%. A jest taka... To jest paczka za 100 koła i dodatkowo dwie paczki za 50, więc w paczce za 100 koła jest 8%. No jakby nie patrzeć, to nie tak mało tych kolejnych paczek, to ja nawet nie będę sprawdzał, bo to jest jawny skok na pieniądze. Wszyscy to wiedzą, ale wszyscy to mówią też, no ale no te paczki za 400, za 500 tysięcy, no chcą na nas zarobić. Jeszcze jeden raz, niech się na niebiesko chociaż zapali i mogę kończyć, nie? Dwa tocy i ja będę zadowolony. Niemiec, napastnik. Czyżby po raz kolejny pop? Tym razem może ta babeczka. Chyba to będzie ona, 86. Także walkouty wracają. No z takiej paczki to już tocy powinny lecieć. I nie powiesz mi, że nie. Nie powinny. Okej. Może być. I to nawet nie jest walkout? Kolejny walkout był, tym razem wymienny i oczywiście, że pominięty. 5 kart linii ofensywnej 8-3+. No tutaj. Może tutaj. Jest toc! Tak jest. Jakiś Polak Rodak? A, to Bercik. To Bercik, dobra, to Bercik. Więc podwójny walkout mamy, ale no jako drugi jakiś Doku, no może Bruno Fernandes, coś tego typu? Kto to jest? A Wever. To ja już ją trafiłem przecież. Jak to jest możliwe? No ale dobra, mam jeszcze taką petardę może na sam koniec, bo jak mówiłem, chciałem trochę paczek zostawić. Trzech wymiennych piłkarzy 8-3+. No tutaj wymienny totsik. Wymienny totsik musi być. I oczywiście Francja, SET.
Nie gadaj, że to jest Emekambe. Katoto. Katoto! Ja myślę, że Mekambe, no dobra, jest podwójny z tocem. Jest to... Robinson. Lewy obrońca Fulham. Ej, to może być nie najgorzej warty zawodnik i to jest 120 około tysięcy. Ej, ja chcę jeszcze jedną taką otworzyć. Otwieram jeszcze jedną, nie? Dokopię się do niej i otwieram, bo zagram te Rivalsy oczywiście jeszcze raz w tym tygodniu. I no, mam jeszcze taką niewymienną, co prawda, ale wezmę sobie teraz wymienną, bo chcę trochę końców jeszcze zarobić, ale no mam jeszcze Rivalsy do zagrania, FUT Champions do zagrania, więc będą mocne paczki na nagrody, na kolejny odcinek z otwierania na tym koncie, bo chcę konto zmienić, mam ciekawy pomysł. Ale jeszcze raz, czy będzie kolejny TOTS? Otóż nie. Osimhen. Dobra, już się zastanawiam, co to jest za zawodnik, czy jakiś heros, czy co, ale Osimhen 88 w podwójnym walkoucie wraz z kim? Mekambe? Znowu Bercik? Irene Paredes. Jest jeszcze w ogóle ikona do wyboru, Icon Pick. I jest on troszeczkę mniej wymagający niż wcześniej, bo trzeba było wcześniej dwa składy 8-8 i chyba 8-7, albo się mylę i trzeba było 2-8-8 i 8-6. No ale potrzeba na to mniej. Nie miałem w klubie foderu w ogóle, ale trochę się tego nazbierało. No są ikony, jest Park Ji-sung, ikony, którymi gram oczywiście. Jest Miedema i Rui Costa i to w sumie tyle, co zostało, ale trochę tego dzisiaj wpadło. I można by było zrobić jeszcze taki jeden opening, żeby dostać więcej foderu, żeby właśnie tą ikonkę dokończyć. W sensie dokończyć, całą zrobić. Więc jak zostawicie 100 łapek, to Icon Picka zrobimy w następnym odcinku z jakiegoś tam openingu. A jeżeli ciekawią was nagrody za FUT Champions, to ja bym celował w rangę czwartą, 14 winów to jest i za rangę czwartą mamy coś takiego, nie ma paczek z tocami. W sensie są, ale nie wymienne, więc niby fajnie, ale nie aż tak. Ale za to za trzecią rangę, za 16 winów, no mamy wymienne paczki z tocami. Tylko że weź to dobi, no ja jakoś prograczem nie jestem, ale może jakbym w poniedziałek wieczorem zagrał, to może się uda. A jeżeli chodzi o nagrody za Rivalsy czy ze Squad Battlesy, to one się dopiero odświeżą, bo teraz z tego co widzę, to z tego co patrzyłem, no to nie ma odświeżonych nagród, a nie, to wiem, nie, dobre wziąłem nagrody, no. To nie ma odświeżonych nagród, zobaczymy, co będzie w następny czwartek i no i tak sobie będę to grał, bo fajne paki, tocy lecą, więc no, ale dzisiaj to na tyle, widzowie, oczywiście, pozdrawiam was serdecznie i co? I do następnego, nie? Do następnego, na razie.